Chrystus wodzem. Bierzemy do ręki nasz modlitewnik. Niech stąpi Duch Twój. Strona czterysta piętnaście. Żywy płomieniu miłości. Żywy płomieniu miłości, Ty ranisz, aby dać życie. Niech spłonie mój grzech, zrań mnie miłością. O błogosławiona rano, zadana przez tego, który umie tylko leczyć. Zwróć się do temu, za którym tęsknię. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością, wyrwij mnie spośród marności świata, wprowadź do Twoich ukrytych komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę. Na moje, niech moje słowa będą owocem Twojej miłości, Mistrzu ukochany. Przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen.
Amen.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Amen. Proszę, usiądźmy. Jest rok dwa tysiące dziesiąty, osiemnastego, moi drodzy, marca. Jestem parę dni po pierwszej kasacji kardynała Dziwisza Od pięciu lat siedzę w ruchu intronizacyjnym. Spotykałem różne grupy intronizacyjne, różne podziały. Na grunt Polski została wszczepiona masońska idea intronizacji serca. Popier, popierają ją Radio Maryja, już świętej pamięci ojciec Jan Mikrut. Ogromne zamieszanie. Masoneria kościelna wie, czym jest intronizacja, więc wymyśla półśrodek. Inny ksiądz jezuita, już świętej pamięci, ksiądz Kiersztyn, walczy bardzo mocno o intronizację osoby, jest na prawdziwej, dobrej drodze, ale uparcie nie znosi na o figurach czy obrazach Pana Jezusa serca znowu. Ja wyrosłem spod jego skrzydeł. On mnie najął na rekolekcję. Byłem na etapie najemnika, rozbudowałem pustelnię, gdzie rekolekcje, łapałem każdą. Nie, nie, nic nie wiedziałem, co to jest intronizacja. Ja nie wiedziałem, co to jest Rozalia Celakówna. Nic. Mówię, daj mi ksiądz materiały, ja się przygotowuję. Dał mi, odkryłem, jak kombinowała ta grupa, zmieniała treść Pisma Świętego, teksty kardynała Sapiehy. Dostałem od nich tekst, że Sapieha napisał modlitwę Jezu Królu. No to byłem, skakałem jako historyk, to mamy pewne. A ten przerobił, podopisywał do jego modlitwy to, co się podobało. Mówię, tą drogą nie wygramy. Jest to dzieło Pana Boga. Poznałem y, historię brata Roz, siostry Rozalii Celakównej. Przepisał nieopatrznie kurii krakowskiej dom w Jachówce, rodzinny Rozalii Celakównej. Przy powodzi stulecia kuria zaraz to rozebrała, spalona ziemia, nic nie zostawili. Ksiądz kardynał równo grzeje w czyśćcu za ten dom i za decyzje antyintronizacyjne. Poznałem grupy, które latały do kardynała z intronizacją, wpadły na pomysł, że trzeba ukoronować obraz Jezusa Miłosiernego. Ten dostał szału. Natrafiłem na ślady, że intronizacja miała być w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Obiecał to kardynał Glemp na jesieni, ale telefony z Krakowa ucięły to. Obiecał, że to będzie, będzie to robione w Częstochowie. Do grana cała telefon z kurii krakowskiej, czyli kardynał Macharski, ucięta idea. I to, ten, ten cały otoczek poznaję. Mówię wam o tej atmosferze sprzed dwudziestu lat, by zrozumieć to orędzie. Ono ma już dwanaście lat. Ja znam wasze dysputy. Patrzę na was i serce mi krwawi, jak rwiecie moje ciało na, strzęp, na strzęp, strzępy. Zdenerwowałem wielu z nich, kiedy powiedziałem, jak zrobicie intronizację serca, to pójdę, będę spowiadał. A jak będziecie robili już intronizację nogi, to nie przyjdę.
Bo opowiadałem się od początku za intronizacją osoby. Boga jako króla, jako całości. A serce, noga, pierś, ręka, głowa, no to wszystko się nie mieści w tych... Więc Pan Bóg tu mówi, no rwiecie moje ciało na strzępy. Powiedziałem ci, że ja cały zostałem umęczony. Nie tylko serce było przebite. Cały chcę być czczony i wywyższony. Czci moje serce, owszem. Miłe jest mi to nabożeństwo i wielka moc mojego serca. W naszych orędziach Pan Jezus dał specjalne orędzia na temat kultu serca Pana Jezusa. Do każdego wezwania litanii do serca mamy ogromną konferencję, kapujecie? O tajemnicy serca Boga. Ale Bogu nie chodzi o to, żebyśmy wynieśli na piedestał serce. By osoba, bo osoba jest synonimem, symbolem całości człowieka. Miłe jest mi to nabożeństwo i wielka jest moc serca mojego, kiedy się mu pokornie powierzacie. Kocham was, dzieci moje, ale nie będę patrzył spokojnie, jak to serce moje najświętsze staje się przyczynkiem kłótni, sporów w moim świętym Kościele. Żeby to zrozumieć, tę atmosferę, mam rekolekcję nie na Winogradach, w innym miejscu miałem w Poznaniu drugie. To dzieci świętej pamięci ojciec Mikrut przysłał siedem bab, żeby rozwaliły rekolekcję. We wtorek, w trzecim dniu przyszły do mnie, uklęknęły, przeprosiły, że ja mam rację, poszły do spowiedzi i nie zrobiły rebelii. One były przysłane, żeby sprowokować i rozwalić rekolekcje intronizacyjne. Żeby mieć świadomość, do jakiej bitwy dochodziło w tych posunięciach. Bóg się pyta, czy mało jestem umęczony? Zostawcie serce moje w pokoju, dzieci, ja, Bóg, mówię to do was. I w innym orędziu Pan Bóg powie, intronizacja serca jest dziełem masonerii kościelnej, by nie doprowadzić do pełnej intronizacji. To się biskupom udało, bo oni się opowiedzieli wszyscy za intronizacją serca, a później, kiedy spory były mocne, wpadli na pomysł, że ogłosimy Pana Jezusa sługą, że zrobimy z niego chłopa pańszczyznianego, będzie przynieś, podaj, pozamiataj.
Ja chcę być królem tego narodu i wy mi służyć nie chcecie. Nie będę sprawował władzy sercem samym, ale wszystkimi moimi członkami. Tak jak Kościół Święty mój z wielu członków się składa, tak chcę, aby wszystkie członki mojego ciała zostały uwielbione i wywyższone. Czyli jest to jedyne możliwe wyjście, intronizacja Jezusa jako osoby na króla, a nie serca. Pisz, dziecko. Jezus Chrystus będzie rządził niepodzielnie tym krajem albo wcale nie będzie rządził. Nasza oddolna intronizacja jest ostatnią deską ratunku. Rządzący odrzucili tą intronizację narodową, nie chcą, ani biskupi, ani politycy. Miałem korespondencję z politykami, mam. Wszyscy się wypowiadają, że jak biskupi wystąpią, to będą, bo oni to, że biskupi nie chcą. Cieszyliśmy się, że jak został PiS objął władzę, tak zwana prawica, prezydent, tak zwany polski prawica, no że zrobią intronizację. <laughs> Na równi z diabłem. Boją się wody święconej jak ognia, jak diabeł się boi. Prezydent był dżentelmenem. Dlatego cenię, cenię. Przyjechał w dwa tysiące szesnastym do Łagiewnik. Ja wtedy przygotowałem kardynałowi trik, akt intronizacji prezydenta. Powiedziałem mu, bo to parę miesięcy, jeszcze parę tygodni rządził, księże, co ci się karne, karne stanie? Zróbże trik, podejdź do niego, daj mu kartkę, zawołaj ceremoniarza, niech on to przeczyta. Choć głupi nic nie rozumie, ale jak przeczyta, będzie akt prawny. Kardynał nie posłuchał. Więc prezydent był. Na tą oddolną intronizację miała przyjechać pani Beata Szydło, premier, dała słowo. Przyjechał pan Ziobro i był z rządu wtedy pan Szydło. Pani Beatka wybrała rajd do Izraela. Tam miała swojego Boga. No i tam na autostradzie przydarzyło się jej nieszczęście. Cudem przeżyła. Kiedyś odpowie przed Panem Bogiem za zwiedzenie nas, jako matka katoliczka, Polka, matka kapłana, będzie nami rządziła. Sprytnie oddała rządy tym, do których pojechała przed intronizacją.
Dlatego, moi drodzy, tragedia grozi Polsce. Polska nie obrała Pana Jezusa. Dlatego jest największym krajem kolonialnym dzisiaj. Mamy największą inflację, największe, wszystko się nam wali. Czemu się nam wali? No bo Niemiec, Francuz równo doją na tym. No bo zarabia ten, kto tu ma zakłady pracy, nie ten, kto jest fizyczny. I przejmują resztki naszych rzeczy. I już na głos mówią nam, Polakom, że większość Polaków jest za podniesieniem podatku bogatym. No a iluż tych bogatych mamy już w Polsce? To kto będzie inwestował i kto będzie tworzył na ziemi polskiej? Więc powtarzam bolesne zdanie, które jest przyczyną dramatu naszego, naszej ojczyzny. Jeśli Polska, Jezus Chrystus nie będzie niepodzielnie rządził tym krajem, albo wcale rządzić nie będzie. A jak nie będzie, no to Polska wybierze innego Pana. Stąd Chrystus mówi, wybierajcie. Macie jeszcze czas, ale tego czasu niewiele wam zostało. Ludzie, oni już zaczęli zamykać zasuwy ostatnich resztek niewoli. Czy wy tego nie widzicie? Jest jeszcze niewielka szpara, przez którą się może król prześliznąć. Tą szparę nazywam narodowa, oddolna intronizacja. Daję sobie cel, żeby rozbudzić was przez ten miesiąc, byście podjęli prywatne oddanie siebie, swoich rodzin Jezusowi Królowi. Ta resztka. Zostało wam niewiele czasu. Lud mój wierny woła do mnie z całego kraju o moje królowanie, ale wy, którzy macie władzę, nie chcecie głosu tego słuchać. Więc w tej chwili wykonujecie, co wam każą Rothschildowie, Bruksela. Jak nam przy sporze z Rosją o rurociąg, moi drodzy, pomagają. Nagle cała Europa popiera Rosję. A Dania zablokowała naszą nadzieję do potęgi energetycznej i nie zgadza się na kopanie, moi drodzy, rurociągu, bo na drodze rurociągu pojawiły się myszy i jakieś robale. A ekologia jest zła. Dzieci myszy i nietoperze nagle stają się przyczyną dramatu Polski.
Nie będzie gazu, nie będzie ropy, nie będzie węgla. Bogu dzięki, że jeszcze po jedzeniu macie ciepłe gazowanie. To tak szybko nie zamarzniecie. O ile będzie jeszcze jedzenie. Wybierajcie. Lud wierny woła do mnie z całego kraju o moje królowanie, a wy, którzy macie władzę, czyli politycy i biskupi, nie chcecie głosu tego słuchać. Umiłowani, ludu mój wierny, serce moje cierpi, kiedy widzę, jak moim sercem chcą się posłużyć, żeby mnie wygnać z tego narodu. I biskupi posłuży, posłużyli się ideą intronizacji serca i wygnali Boga z naszej ojczyzny. Teraz jeszcze doprawili dyspensami, kowidem i mamy goło i wesoło. Choć nadzieja mnie napawe-, napa-, nap-, napełniła po Bożym ciele, bo wiem z meldunków, że tłumy ludzi były w Krakowie, w wielkich miastach. T V P Info, najbardziej w cudzysłowie narodowa stacja informacyjna. Otworzyłem o dwudziestej drugiej Wielki Czwartek. Co mówią reżimowcy? Te ani słowa o Bożym ciele. Na głównych stronach przez całą przeleciałem. Nie ma, bo musieliby się przyznać, że wszędzie było więcej niż trzystu ludzi. Czyli dalej się ich nie słucha, rozumiecie? Bo ograniczyli trzysta ludzi. A jak na poligonie drawskim goni piętnaście tysięcy żołnierzy, to co jest? Bez maseczek, bo oni są w pracy. Powiadam wam, przyjdę do was jako król sprawiedliwy, a nie serce moje sądzić was będzie, ale ja sam, z całą mocą wszystkich umęczonych dla was członków mojego ciała. Moje miłosierdzie płynie na was wielkiej obfitości dzieci, ale kiedy przyjdę, to serce otworzę tylko dla dzieci, które mnie umiłowały. Oddają mi chwałę na ziemi. Czyli mówiąc delikatnie, widząc to, co przygotowali i to, co wprowadzają, ratuj się, kto możesz. Bo i tak nie zdąży ten system uciec od karzącej ręki Boga. A będą tylko ci ocaleni, którzy otworzą się na Boga, dokonają intronizacji. A kiedy przyjdę, to serce otworzę tylko dla dzieci, które to serce umiłowały, oddając mi chwałę. Chcę być królem tego zakątka świata i całego świata. Bóg to rozbuduje. Życzeniem Boga jest to, żeby Polska pierwsza dokonała intronizacji, a później by za Polską poszły inne narody. Jeśli mnie królem obierzecie, będę władał tym krajem niepodzielnie i wprowadzę tu moje prawo i moją sprawiedliwość. Do tego dzieła Bóg nas przygotowywuje, bo podyktował nam rozważania o dziesięciu przykazaniach. Co to znaczy? Wyjaśnił nam prawo, które musimy przyjąć w naszym Sejmie. Proste. Widzicie, co to znaczy? Zatrzymanie wszystkich ustaw prawnych, kodyfikacja większości praw antyludzkich, więc oni się tego boją. Nasi się biskupi tego boją. No bo jak się rozliczysz przed królem prawa? Więc oni z radością wszyscy mówią, że ich interesuje miłosierdzie, ale na miłosierdzie trzeba zasłużyć. Poprzez wypełnienie prawa, czyli woli Bożej. Więc w Kołomacieju robią wszystko, żeby to nie wystrzeliło. Chcę być królem tego świata, tego zakątka świata i całego świata. Jeśli mnie obierzecie królem, będę władał tym krajem niepodzielnie, wprowadzę tu moje prawo i moją sprawiedliwość. Kto się mojego króla, króla obawia, ten jemu nieprzyjacielowi służy. Czyli nasi rządzący, nasi biskupi są na uwięzi demona. Bo jak nie chcą Pana Jezusa Króla, więc automatycznie publicznie mówią, że służą demonowi. Jest orędzie o Duchu Świętym. Jeśli wy nie przywołujecie przed jakąkolwiek pracą Ducha Świętego, czymkolwiek, automatycznie wchodzi z urzędu szatan. Bo nie macie ochrony. Jeśli nasz rząd rozpoczyna obrady sejmowe i głosują ustawy bez modlitwy, więc wszystkie ustawy są ustawami pod kątem szatana i dramatu ojczyzny. I na naszych oczach słyszycie piękne slogany. Tworzymy nowe prawo, w nawiasie, nowe kłamstwo. Uzup-, następuje nowelizacja prawa, następuje poprawa kłamstwa do silniejszego. No bo jeśli co pięć lat, co roku zmieniają prawo, czyli tamto było kłamstwem, kapujecie?
Więc nasi rządzący wydają non-stop poszerzone zbiory kłamstwa, rozszerzone do perfekcyjnych metod łupienia, oszukiwania i zabijania. Kto się mojemu królowi, królowaniu, kto się mojego królowania obawia, ten jemu nieprzyjacielowi służy. Służy i jemu oddaje cześć, bo każdy, kto mnie służy, chce, żebym został królem. I do tego was przygotuję. Jeśli opowiesz się za dolną intronizacją, oznacza, że chcesz, żeby Jezus był królem. Jeśli nie, to ci mówię, zapraszasz do swojego domu szatana. Życzę ci demokracji, dialogu i tolerancji. Amen. Tylko odsłaniam umbraculum i kończymy nasze dzieci wspólne modlitwy. W naszych ogłoszeniach nie dodałem jeszcze, że przyjmuję już zapisy na Komunię Świętą rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Rodzice dzieci, co są rycerze, czy żert, czy zakonie, to nie mają egzaminu z Eucharystii, z sakramentu Eucharystii. Wszyscy inni, co chcą tu wepchać swoje dzieci, zgadzam się. Ale najpierw, zanim będę pytał dzieci, egzamin ze świadomości wiary o Eucharystii musi rodzic u mnie zdać. Tata i mama. Ja wam dam i konferencję orędzia o Eucharystii z naszych orędzi. Przygotujecie się i ja wtedy odkryję, czy ty masz świadomość eucharystyczną. Czy ty kochasz Pana Jezusa Eucharystycznego? Czy ty wierzysz? I wtedy ci powiem, że mogę twoje dziecko przyjąć. Czyli, ukochani rodzice, do grudnia zapisywanie. W grudniu rodzice niezrzeszeni zgłaszają się po materiały egzaminacyjne. W lutym rodziców przepytam i później powie, uczcie dalej swoje dzieci. Rycerze i żertwy, co są mi znane latami, mają legitymację, pokażą, nie ma problemu. Jest moja formacja, jestem spokojny o przygotowanie dzieci do Komunii Świętej. Tyle wyjaśnienia strategicznego, jeśli idzie o pierwszą Komunię Świętą. Nie chcę tu mieć tłumy. Chcę mieć ludzi wierzących. A wtedy mogą być i tłumy.